Cześć, jestem Piotrek i zapraszam Was na ten wyjątkowy materiał z okazji osiągnięcia niezwykłej liczby 1000 subskrybentów. Bez Waszej niezwykłej aktywności nie byłoby mnie w tym momencie tu, gdzie teraz jestem. Dziękuję za każde kliknięcie w ten czerwony przycisk subskrybuj, za każdego lajka i za każdy komentarz. Jesteście naprawdę najlepsi. Nie jestem w stanie wyrazić, jak bardzo jestem wdzięczny za Wasze wsparcie i zaangażowanie w rozwój tego kanału. To niesamowite uczucie i to wszystko <laughs> dzięki Wam. Teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na room tour, który jest swego rodzaju podziękowaniem dla Was. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Witajcie w pokoju, z którego streamuję oraz jednocześnie z mojego salonu. No i co, zacznijmy może od tego, co rzuca się w oczy zaraz po wejściu do pokoju, czyli od tych trzech obrazów wiszących na ścianie. Są to tak naprawdę zdjęcia zrobione przeze mnie w trakcie wyjazdów wakacyjnych. Pierwsze dwa od lewej zostały wykonane w Ameryce Południowej, natomiast ostatni pochodzi z Europy. Na pierwszym możecie zobaczyć wodospady Iguazu w Argentynie. Na drugim zdjęciu znajduje się miasto z Kolumbii, czyli Cartagena de Indias. Musiałem dograć ten fragment, gdyż nie wiem czemu, ale kiedy nagrywałem cały materiał, ten fragment się nie zapisał. No i przechodząc już do <laughs> tematu, na trzecim zdjęciu znajduje się Geirangerfjord w Norwegii. Po przeciwnej stronie do zdjęć mamy również kilka, wydaje mi się, ciekawszych elementów tego pokoju. Zacznijmy może od szafki, gdzie <laughs> zobaczyć możecie moje książki na zajęcia. Ale poza tym, jak niektórzy z Was może wiedzą, A innym powiem, w tym momencie pochodzę z Częstochowy, więc mimo że jest to może i nieco w dzisiejszych czasach kontrowersyjne, mam tutaj, jak na Częstochowę przystało, mam pozłacaną ikonę Matki Boskiej Częstochowskiej. Przechodząc dalej, nieco niżej, już do takich bardziej technicznych rzeczy, mamy tutaj telewizor Philips z wbudowanymi, o, podbijam się w ogóle śmiesznie, z wbudowanymi LEDami oraz oczywiście Nintendo Switch pierwszej generacji oraz Xboxa One S i pierwszego z dwóch padów, które posiadam. Nieco wyżej natomiast znajdują się dwie półki. Na tej niższej w sumie jest parę takich różnych drobiazgów, ale z ciekawszych, bardziej zasługujących chyba na uwagę jest oczywiście mój jeden z ulubionych samochodów, czyli Lamborghini Countach, oczywiście z Lego Speed Champions. Następnie mamy smoka zrobionego z papieru przez mojego przyjaciela Mikołaja. Oraz kolekcję paru biletów z meczów mojego ulubionego zespołu, któremu kibicuję, czyli Rakowa Częstochowa. No i na sam koniec mamy zdjęcie mojego futrzaka, Bajera, którego co prawda już niestety z nami nie ma, ale w sumie nie wiem, kto tutaj kogo pilnuje, bo można uznać, że albo Darth Vader pilnuje Bajera, albo Bajer Darth Vadera. Darth Vader to nie ostatnie nawiązanie do Gwiezdnych Wojen w tym pokoju, gdyż jeszcze na wyższej półce znajduje się model z Lego hełmu kapitana Rexa, a tak jakby, staraję się to ustawić, tak jakby z tego hełmu wylatuje figurka Ironmana.
No i w końcu przechodząc do tego, co prawdopodobnie najbardziej interesuje część z Was, to jest sam w sobie mój setup. Oczywiście mamy wodę, bo trzeba się nawadniać i woda jest najzdrowsza. Natomiast tutaj mamy monitor Acer, jeśli dobrze pamiętam, 24-calowy. Drugi monitor Samsung 20-calowy. Najtańszą dosłownie kamerkę, jaką tylko da się <laughs> znaleźć. Również najtańszą klawiaturę mechaniczną, jeśli dobrze pamiętam, jest to Modecom. Oraz myszkę SteelSeries Rival 110. A tuż obok mój mikrofon, czyli Genesis Radium 600. A przechodząc już do jednostki centralnej, zacznijmy może jeszcze od góry. Tutaj znajdziemy najbardziej podstawowe, najtańsze słuchawki od Sony, z których korzystam w trakcie gry. Nie posiadają one mikrofonu, dlatego też potrzebny mi jest mikrofon zewnętrzny. Poza tym mamy drugiego pada, na którym gram. Jest to również pad od Xboxa w wersji limitowanej z gry Gears of War. Kurczę, szalenie mi się podoba ten szary z niebieskim. O, i jako taki bonusik dysk zewnętrzny 500 giga, bo cóż, nigdy miejsca na komputerze nie jest zbyt wiele. No i przechodząc już do samego komputera. Oczywiście ma szklaną ściankę. Jednakże niestety jest bez LEDów, co się chyba nierozłącznie kojarzy z gamingiem już w tym momencie. A jest to już całkiem leciwy komputer, jak na rozwój tych wszystkich podzespołów. Znajduje się tutaj Intel Core i5 9400F. Karta graficzna to GTX 1060, niestety w wersji 3 GB, czyli tej nieco słabszej.
Ponadto oczywiście 1 terabajt HDD i 256 GB SSD, co wyjaśnia <laughs> tutaj obecność dysku zewnętrznego. No i chyba to tyle z takich ważniejszych parametrów odnoszących się do tego komputera. Tutaj na koniec jeszcze moje krzesło, które pewnie już było wcześniej widoczne, ale tak, jest to po prostu zwykłe krzesło do biurka. Biurko natomiast jest malutkie, jak widzicie, dlatego też nie gram na myszce i klawiaturze zbyt często, poza samolotami. W sumie jeszcze z takich ciekawszych rzeczy. Do przechwytywania obrazu mam tutaj Elgato 60 X60 HD, coś takiego jest ta nazwa. A z tyłu natomiast znajdują się głośniki oraz figurki, które gdzieś tam dostałem od taty. No i tak, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że room tour Wam się podobał. Możecie dać mi w komentarzach tak naprawdę, co tutaj Wam się najbardziej rzuciło w oczy, a co może byście zmienili. I cóż, dziękuję Wam jeszcze raz za to, że jesteście. I co, do zobaczenia w kolejnych materiałach, na kolejnych filmikach, jak i streamach. Cześć!